Siema, z tej strony Voltexo. Dzisiaj y, będziemy grali w Rocket League'a i będziemy się starali wbić Silvera jeden, obecnie mam brąz trzy, ponieważ sami zobaczcie, tutaj mam y, srebro trzy, dywizja trzecia, mimo że najwięcej robię na dwójkach, ale na solo nie mogę wbić Silvera nawet i może spadnę do brąza dwójki. Dlatego y, postaram się jakoś to lepiej ogarnąć. I dzisiaj postaram się na jeden na jeden wbić. Tu może jakieś klipy fajne wlecą, zobaczymy. Zobaczymy, a póki co dwa, więc nie wiem, dlaczego mm, problem jest wyjścia z brąza trzy, ale dobra, tu mamy jakiegoś U Asad. Zobaczymy. Będę starał się jak najwięcej pokazywać, bo no to jest ciekawa rozgrywka wtedy. Dobra. W, w miarę na równo wyszliśmy z kick-offa. On próbuje robić jakieś triki. Cofnijmy się na spokojnie. On nie trafił. Na spokojnie gramy, nie stresujemy się. No i łatwa, pusta bramka. Mamy gola. No i y, przeciwnik się poddał. No i co? No i bardzo szybciutki meczyk. Co mam więcej do powiedzenia? No. Przeciwnik się poddał. W ogóle pozdrawiam Edka, bo w sensie Edek, sprawdźcie sobie jego kanał. Bardzo polecam, daje dużo rad, robi na przykład drogę do Grand Championa. Bardzo fajnie się go ogląda i daje fajne rady po prostu i super filmiki mu. Mam nadzieję, że teraz jakoś to pójdzie. Musimy się skupić na grze teraz. Z tego co widać, przeciwnik próbuje i niestety chyba trafi nam bramkę. Wybijamy piłeczkę na spokojnie. Wybijamy, bierzemy ją. Przeciwnik nas niszczy. Ale dzięki temu mamy buścika. <clears throat> Przeciwnik najważniejsze. Zachowanie spokoju w Rocket League to jest najważniejsza rzecz. Jeszcze sporo czasu minęło, a żadnego gola jak dotąd. Więc no, ciekawa sytuacja. Pierwszy raz taką mam w ogóle. Więc no.
Przeciwnik nie spanikował, o dziwo. Na tej randze wiele osób panikuje. I niepotrzebnie zresztą. A my trafiamy pierwszą bramkę. No i super. Ponoć najlepszy, y, najlepsze zaczęcie kick-offa to jest po prostu yy, nie, nie polecenie do niego, bo dzięki temu przeciwnik się dezorientuje i trafiamy kolejną bramkę. No, więc tak to wygląda czasami. Przez połowę meczu nie można nic rozegrać, a później nagle leci prosto, łatwo. Nasz przeciwnik nie, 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 nie dał rady podołać. No i mamy kolejną brameczkę. No widzicie, czasami tak to jest, że w mniej niż dwadzieścia sekund zdobywa się trzy bramki. Gdzie na początku nie, mo nie, nie można było żadnej trafić. O, oj, oj. Nie lubię takiej sytuacji, kiedy właśnie, o, albo takie o, że samochód się tak odbija, albo że tak o nie trafię na przykład. Nie lubię po prostu takiej sytuacji. Wybijemy piłkę. On spanikował, my trafiamy bramkę. W sensie, możecie tak się spytać, że dlaczego tak na przykład jestem spokojny, bo próbuję zachować relaks i... No, poddał się. Próbuję zachować relaks, bo tak naprawdę najważniejsze to jest, żeby być spokojnym i nie denerwować się przede wszystkim. Yy, I tak, a jeśli ktoś by pytał, dlaczego mam brąz trzy, to dlatego, że miałem yy, srebro dwa, ale mój kolega, który grał na moim koncie, spadł mi niestety do brąza trzy i teraz muszę niestety nadrabiać, a tymczasem gramy na jakiegoś Józefa. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, klasyczny start. Klasyczny start. Nie, nie lubię takich osób, które czekają. Nie lubię po prostu. No to jest naj, naj, według mnie... No nie, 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 nie fajnie takie jest, jeśli ktoś po prostu gra tak o, że nic nie robi, tylko strzeli piłkę, tak. Po prostu y, większość takich osób po prostu gra yy, najgorzej jak się da i tyle. Nie, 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 że takie osoby są złe, tylko po prostu no, no nie, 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 nie proponuję takiego. Można to o wiele lepiej rozwiązać niż robienie czegoś takiego po prostu. No bo sami zobaczcie, no co to jest za obrona, nie? Na przykład ja teraz nie trafiłem i on od razu leci i po prostu nie daje sobie żadnych szans, tak? I ma pustą bramkę.
Nie trafia. No i mamy gola. Gdyż z nagrania dziesięć minut poszło, to całkiem sporo. Chociaż tak pewnie większość będzie wycięta, ale... No, obronił, fajnie. A my go spróbujemy wybić, piłkę też wybijemy. W sensie, jeśli na przykład wasz przeciwnik jest blisko i wiecie, że ma nitro i wy macie wystarczająco nitra, żeby to jakoś odbić, to zniszczcie go i po prostu lećcie na jego bramkę. I tak to się wygrywa po prostu, no.